Ponieważ znaczenie słów jest w naszych głowach i sercach, a nie tylko w słowniku, to postanowiłam podeprzeć się jedną z definicji autentyczności. Carl Rogers mówi, że to bycie autorem swojego życia. Ja dodaję do tego swoje własne określenie dobrego życia, bo od tego, czy żyjemy w zgodzie ze sobą, czy jesteśmy autentyczni, tak naprawdę zależy jakość naszego życia. Autentyczność, jak się okazuje, jest fundamentem tego właśnie dobrego życia. Żeby być autentycznym, potrzeba nam trochę odwagi, o której za chwilę będzie mówiła Angelika. Bycie autentycznym to tak naprawdę poznanie siebie. Jeśli bardzo dobrze znam samego siebie, to łatwiej mi być autentycznym. Jeżeli jestem transparentna, ale nie przezroczysta, to jestem autentyczna. Jeżeli myślę i działam bez uprzedzeń, jeżeli nie zakładam czegoś z góry, to łatwiej mi być autentyczną. I na koniec, jeżeli żyję zgodnie z zasadami i z wartościami, które deklaruję i które wyznaję, to jestem autentyczna. Australijska pielęgniarka Bonnie Ware, nie wiem, czy znacie to nazwisko, ale to jest kobieta, która opiekowała się w hospicjum umierającymi osobami. I każdej z tych osób zadawała jedno pytanie. Pewnie więcej, ale to jedno kluczowe. Czego najbardziej żałujesz w życiu? Prawie każdy odpowiadał to samo, że najbardziej żałowali w życiu tego, że nie odważyli się żyć w zgodzie z samymi sobą. Bo autentyczność to życie w zgodzie ze sobą. To codzienne balansowanie pomiędzy tym, czego chcę ja, a czego chcą inni, co jest dla mnie ważne, a co jest ważne dla innych ludzi. I tak naprawdę jest to codzienne odpowiadanie sobie na pytanie, gdzie jest moje miejsce, czego ja chcę, co jest dla mnie ważne. I układanie siebie samego w stosunku do tego, czego chcą inni, czego wymaga organizacja, czego wymaga mój szef, gdzie ja się mieszczę w wartościach wyznawanych przez innych ludzi. Autentyczność. Najłatwiej jest ludziom, którzy doznają jakiejś strasznej tragedii i traumy w życiu. Oni najszybciej się orientują, że warto żyć autentycznie. Ale czy potrzeba doświadczyć czegoś złego i strasznego, żeby być autentycznym? Na szczęście nie, chociaż można. Myślę, że warto zacząć od tego, żeby prowadzić autentyczne rozmowy, takie prawdziwe, z najbliższymi ludźmi w najbliższym otoczeniu. Jeśli prowadzisz głębokie, autentyczne rozmowy, to trenujesz się codziennie w tej autentyczności. Bo to nie jest jakaś cecha charakteru. Absolutnie nie. To jest kompetencja, którą codziennie można ćwiczyć. Codziennie, codziennie, codziennie. Jeśli ktoś mówi, że nie ma odwagi być autentycznym, to może warto, żeby tą autentyczną osobą bywał. Z odrobiną odwagi.